Dzień dobry, moje nazwisko Mariola Rogozińska. Znajdujemy się na Jarmarku Wielkanocnym w Bolimowie. To już kolejny, drugi bożonarodzeniowy był w grudniu, było tak. Również teraz podjęliśmy kolejne wyzwanie, pokazując nasze prace, to co potrafimy jako mieszkańcy tutaj już nie gminy, bo już miasta w tej chwili, tak? Natomiast no, jest nas bardzo dużo wystawców, czego do tej pory nawet nie wiedzieliśmy o sobie, natomiast spotykamy się tutaj dziś i okazuje się, że jesteśmy no, gronem ludzi, którzy chcą coś pokazać, coś potrafią. No i tak jak na moim stoisku akurat są prace krawieckie, które są widoczne od fartuszka, poduszeczki, różnego asortymentu. Również tutaj mam, że tak powiem, do pokazania typowo wielkanocne prace. Natomiast są również rzeczy, które wykonuję na co dzień, które korzystają i dzieciaki, i dorośli, bo typowo fartuszki przedszkola i rodzice dla swoich pociech. Wspólnie nawet mam dzieciaki, czteroletnią córeczkę, która mi też bardzo pomaga, również starsze, które tu się troszkę chowają, <laughs> ale też jak najbardziej pomagają. Co do kwiatów, praca florystyczna, nie mam w tym żadnego kursu, jestem po prostu samoukiem, a że się to podoba wszystkim, może nie wszystkim, ale większości i mam swoich już fanów, zwolenników, więc bardzo się cieszę, że mogę się tym pochwalić. Dziękuję bardzo.
Jeszcze mi pani powie, teraz nazwisko?
Rogozińska Mariola.
Rogozińska. Rogozińska przez Z, tak?
Mariola, tak. Tak, Z-I.
Z I. Mhm.
Mhm.
Okej, i teraz mieszka pani w gminie?
Wiskitki.
Czyli sąsiednia gmina, ale pochodzi pani tutaj centralnie z Bolimowa czy z okolic?
Sąsiednia. Humin.
Humin. Mhm. Dobra, okej.
No i z GOK-iem cały czas współpracuję. W tej chwili jeszcze jest taka ciekawostka, gdzie pani kierownik wprowadziła takie fajne warsztaty rękodzieła i prowadzę również warsztaty szycia dla dorosłych.
Mhm. Mhm. Aha, czyli już teraz pani przekazuje swoje umiejętności, tak?
Spotykamy się, tak, tak.
Tutaj właśnie w tym goku, który tutaj za nami, okej.
W GOK-u, tak, u pani kierownik mamy i florystyczne,
Mhm, dobrze.
Mieszkasz na pograniczu Bolimowa.
i... Ale pani już wie, wszystko pani wie.
<laughs> Ja już wiem. <laughs> Ja już wiem, ale pani tutaj sercem z Bolimowem.
Także fajnie, tak.
<laughs> I krawcowa, tak?
Ferie też, tak, z 20-letnim stażem, tak.
Krawcowa z 20-letnim stażem. Dobra.